Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Tylko zwycięstwo i na Radomiaku oczywiście piętnaście dwadzieścia tysięcy musi być, no innej opcji nie ma.
trzydzieści!
Także pozdrowienia od niebieskiego Mikołowa.
Że dzisiaj Ruda dobrym składem, takim dość
sto pięćdziesiąt, nie? Niecałe. Się wlej i zobacz. To. Zapraszam, zapraszam! Jak to nie? Chodź, chodź!
Jedno miasto! Jeden klub! Ruda Śląska! K S Ruch! Jedno miasto! Jeden klub! Ruda Śląska!
Brawa do ciebie, Mama, tak jak rok temu.
No To co rok?
To co rok temu, dokładnie, tak jak...
Rezygnujecie z tradycji.
Nie, nie rezygnujemy, to jest chyba już trzynaste spotkania, bo dwunaste z piłkarzami. W tym roku nie wiemy jeszcze, nie znamy terminu, pierwszy albo ósmego grudnia, tak.
Ale początek
Śledźcie media społecznościowe i naszej klubu, to będziecie widzieć, kiedy to jest. Przygotowujemy jak zwykle na bogato gry, zabawy dla dzieci. dwieście pięćdziesiąt paczek dla najmłodszych, także wszystkich najmłodszych zapraszamy.
Do wszystkich kibiców ruchu,
Do wszystkich kibiców ruchu, dokładnie.
Najwyższy poziom zazwyczaj.
Dokładnie, dokładnie, piłkarze będą.
Gości? Wiem, że
Nie wiemy, bo to jest ten, to jest, kolejka jest jeszcze, wiesz, I jeszcze nam nie powiedzieli, to wszystko jest dynamicznie się układa.
Aha.
Jak będziemy wiedzieć, to może powiemy, może nie. No i dla zasięgów napiszcie w komentarzach może, kogo byście chcieli zobaczyć jako gościa specjalnego u nas na spotkaniu, bo tego jeszcze mamy dogadanego w stu procentach. Zastanawiamy się co i jak i no i może nam pomożecie.
Może
Dokładnie. A jak nie wiecie kogo, to napiszcie w Mikołowie ino Ruch. No taka prawda. <laughs> Dzięki.
Panowie, witamy serdecznie. Szatnia gotowa?
Już gotowa, witam.
Który się spodziewamy drużyny?
No, wyjeżdżają za piętnaście szósta.
Daleko od stadionu?
dwadzieścia minut.
Filip, zobacz na tej tablicy wyników dziewięćdziesiąta minuta i trzy trzy. Wziąłbyś taki wynik, czy jednak jesteśmy tutaj, przyjechaliśmy po pełną pulę?
Ciężko powiedzieć.
Ciężko powiedzieć.
Powiem ci po meczu.
Patrząc na statystyki gdzieś tam z Lechem, no to brałoby się taki wynik, nie?
Pechowy stadion, jeszcze nie, nie pamiętam, żeby my to wygrali za moich czasów. Nawet jak nam dobrze szło, to tutaj zawsze było ciężko. No, teraz idzie kiepsko, to może być odwrotnie, nie?
Michał Siejak ponownie, widzimy się tym razem na wyjazdowym spotkaniu. Plan ten sam na dzisiaj?
Plan ten sam. No. Mam nadzieję, że może uda ci się mnie nagrać wreszcie na meczu Korony, a, a nie A nie...
No właśnie, a jak plany? Wybierasz się do meczu?
No nie byłem, nie byłem jeszcze na tym nowym stadionie, znaczy nowym, no na Stadionie Śląskim.
Tymczasowym.
Tymcza, tym, tymczasowym nowym, więc kto wie, jak się ułoży terminarz, ale byłoby fajnie.
No. Kiedy finisz zdjęć tych, co realizujecie?
No z końcem sezonu, z końcem rundy tak naprawdę. Przełom grudnia i stycznia.
Tak, żeby w przerwie było co oglądać.
Było co oglądać, także
Kanał Plus Online polecamy, tak?
Tak, tutaj widzę marketingowiec wie, o co chodzi.
No dobrze, to udanych ujęć życzę.
Dzięki wzajemnie.
Pan jest dźwiękowcem, rozumiem?
Tak, zgadza się, również powtórzę.
O kurczę, to ile, ile tutaj jest tego tych mikroportów dzisiaj na, będzie uczestniczyło w nagraniu?
yy, Wszyscy sędziowie, którzy będą nagrywani, wszyscy będą nagrywani.
Rozumiem, tu jest na żywo odsłuch, cały czas się słyszy wszystkich, tak?
Tak.
I tu się nie może nic przesterować, nic nie może się gdzieś tam...
Zawsze się takie rzeczy mogą zdarzyć.
Mhm.
Przed tym się nie ucieknie, ale po to tu jestem, aby to ograniczyć.
Szczepcio, y, kiedy to go dali, co? Ja na Widzewie, że się trafił.
Tak?
Co godą, że trochę masz innowela niż zwykle. I godą, żeby, żeś musiał coś zmienić, żeby, bo nie szło.
No, coś trzeba wymyślić, nie?
No i ta zmiana póki co <laughs> przyniosła ci dwie brameczki.
No, z karnego, ale, ale, dały remis, nie?
ale zawsze, no, Tym bardziej, żeś po nokaucie takim lekkim szczylał, to też jest zawsze ryzyko. Zawsze się go dało tak, że ten faulowany nie powinien strzelać, nie?
No, jak czułek dobrze, no to co?
A tyś go zauważył, jaki on ma nowy fryz?
Ja, o, godomy właśnie o tym. Godomy właśnie o tym, bo to akurat...
Szkoła czarodziejów tam jest, wiesz?
Szkoła czarodziejów. Byście dzisiaj panowie poczarowali trochę tutaj, bo... O pieronie. No ciężki teren, nie wiadomo, wiesz, jak generalnie z góry tabela mówi jedno, nie? Generalnie, że przyjeżdżamy tutaj...
Wiesz, na pierwszym, nie? Czy tam na drugim, nie pamiętam.
No. Tak, tak, no generalnie Śląsk ze Śląskiem tak samo, człowiek, no, rozpędzony Śląsk, który bije tam u siebie Legię. Wszystko jest możliwe.
Dokładnie, dopóki piłka w grze.
Maciek, ja bym ci chciał tutaj za tą kamerą serdecznie pogratulować trzystu pięćdziesięciu występów. Przez ten, to co się działo ostatnio, to gdzieś tam to tak pominięte zostało, a to jest wielka liczba, no naprawdę kawał, kawał historii.
No, no dziękuję bardzo. Nie, no jakby to nie ma oczywiście żadnego znaczenia przy tym wielkim święcie, co było, bo, bo niewątpliwie było święto, to na, na Stadionie Śląskim to się liczyło, ale oczywiście świetny prezent i, i pamiątka na całe życie, dlatego również, również dziękuję za to i, i fajnie jakby tych meczy jeszcze było więcej.
No właśnie, no właśnie, bo tam jest o co jeszcze tam walczyć. No, kto, patrzałeś, który jesteś w rankingu tam, tych weteranów Ekstraklasy?
yy, Nie, nie, nie patrzałem dokładnie, natomiast przy chyba konferencji jeden z dziennikarzy mówił mniej więcej, gdzie się tam plasuje, więc fajnie by było jeszcze bodajże piętnaste chyba miejsce, więc jeszcze coś tam można pokopać.
No jeszcze można, jeszcze można, oby w ruchu tutaj z ruchem i jeszcze przez kilka co najmniej dobrych, ładnych lat, żeby forma była i, no i wszystko szło w górę.
Dokładnie. Fajnie by było, serdecznie.
No to powodzonka. A tu właśnie, no jakie tu masz wspomnienia, no bo ty jednak z wieloma klubami tu byłeś.
Y
Z wieloma, no.
Z wieloma nie, bo nie, nie, w wielu nie miałem ich.
Z, z dwoma, no.
Na szczęście nie, nie pograłem w wielu klubach, bardziej dłużej w niektórych. Natomiast no i, go, i lepsze i gorsze momenty były. Na pewno nie jest to łatwy teren tutaj, to od, odkąd pamiętam, dla ruchu, dla ruchu nie jest, nie jest, dlatego niestety ciężko tutaj jest o punkty, niewątpliwie ciężki teren, ale liczymy, że gdzieś tam zawalczymy właśnie o te punkty, żeby, żeby to zmienić.
No dla ruchu na pewno, dla ruchu na pewno, nie? Bo ta historia, te statystyki to jednak brutalne.
Wspomnienia też miałem lepsze tutaj, czy to z Wisłą, pamiętam nawet mecz przegrywając dwa zero, wygraliśmy pięć dwa. Także też był taki fajny, fajny, ciekawy mecz, czy właśnie z reprezentacją raz tutaj grałem, też wygraliśmy mecz. Także no świetna atmosfera na pewno tutaj. Mm, więc liczę na to, że, że będzie gorąco, ale oby z, po, z pozytywnym finiszem dla nas, jak się to mówi, bo to najważniejsze, po to przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim.
Ty klupiesz, no klupiesz. Ostatnio tak jak gadałem przy samochodzie, potem już w takim cy cywilnym stroju, dzisiaj już jesteś tutaj sobie, spacerujesz po murawie.
No.
Liczysz?
Zawsze liczę. No. W Łodzi byłech, w Łodzi byłech, ale nie zagrałech.
No ale generalnie to jak czujesz?
No.
No, żaden nie zagrał, żaden nie zagrał, nie?
Wszystko, no właśnie, no dokładnie.
No ale jak czujesz po, po treningach? No bo wy to widzicie już w tym cyklu treningowym, nie?
No, ciężko powiedzieć, naprawdę ciężko.
Mhm.
Wszystko zależy od przebiegu meczu, nie?
Mhm.
Od... I decyzji trenera tak naprawdę, nie?
No tak, są też zawodnicy, którzy na różne warianty są pewnie brani pod uwagę, nie?
No właśnie, no dokładnie, także no obejrzymy, nie? No bardzo by chciał, nie? Zaś się pokazać, no a co będzie, to będzie, a jak nie będzie, to też będzie.
Mhm. Dzień dobry, w ogóle witam serdecznie. Pan speakerem jest tutaj wieloletnim, prawda?
Dzień dobry. Tak.
Na Lechu Poznań ten charakterystyczny głos tutaj, gdzie można słychać. To od którego roku w ogóle tutaj?
Mm, mm, od, od jesieni dwa tysiące, czyli teraz dwudziesty czwarty sezon.
O kurczę, no to kawał, naprawdę kawał historii.
Tro, trochę przyszedłem na zastępstwo i tak już zostało.
O, to podobnie gdzieś tam nasz Kuba Kurzela też mówił, że też jakoś tak było, że zastępstwo i potem tak już zostało. No to no przeżyło się już wszystko chyba z tym klubem, nie? Można powiedzieć przez ten ćwierćwiecze.
No tak. Kiedyś liczyłem, chyba piętnaście spotkań e, opuściłem, także no, no trochę się zebrało tych, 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 tych meczów.
Tylko
Tych, tych, tych opuszczonych nie, ale tych, na których tu byłem, to, to rzeczywiście jest tego mnóstwo już. Nie?
Ruch Chorzów wraca po tych kilku latach dobrych. Można tak powiedzieć, że to jest tęskno za takimi ekipami?
Znaczy zawsze to są charakterystyczne ekipy i myślę, że, że, że święto będzie również, jak będzie mecz rewanżowy, no bo to wiadomo, że no, ja nikomu nigdy nie ujmuję, ale no rzeczywiście no te marki, które są już od wielu, wielu lat w lidze, czy, czy mają no, bardzo długą historię, no to jest zawsze coś innego niż, niż, yy, niż ekipy, które na przykład wchodzą. Ja naprawdę nikomu nic nie ujmując, bo żeby w Ekstraklasie się znaleźć, to, to trzeba coś, coś, coś grać.
Mhm, dokładnie. No rewanżowe spotkanie już będzie no, w Kotle Czarownic na Stadionie Śląskim. Tu Lech Poznań już miał okazję grać na Stadionie Śląskim, mierzyć się z Ruchem dwa razy nawet w finale Pucharu Polski i w tym ligowym, nie?
Tak, byłem. By... Tak, pamiętam, bo byłem akurat w dwa tysiące dziewiątym roku na, na, na tym spotkaniu i no, zwycięstwo jeden zero, pamiętam dziesięć tysięcy kibiców. Tak jest, tak, pamiętam.
Tak, takie coś.
Tego nie spodziewaliśmy się w, w Poznaniu.
No wie pan, ja wiem, ja wiem, ale to, to, to takie coś też. O, to jest dla pana z Poznania.
Tak.
I, i, i ja jeszcze poproszę zdjęcie na mój telefon, tak? Bardzo mi miło, jestem zaszczycony.
A skąd tu tutaj ta sympatia?
No.
Ja, proszę pana, od, od trenera Smudy w Poznaniu to każdy trener, każdy osiemdziesiąt osiem procent zawodników i przyjezdni, szczególnie właśnie jak Beniaminków.
Jest obdarowanych, tak, tak.
Ta obdarowanych, bo ma trener, zawodnik i byle jaki kibic, który mi się przytrafi, to jeszcze jest dla kibica.
To na pewno.
Takie mam zwyczaj.
A Smuda, Smuda z moich terenów.
No ja wiem, ja, ja pamiętam, ja pamiętam.
No, także...
A od Smudy zacząłem robić te kupełki, to widzi pan, ile lat robię.
Aha.
No dzień dobry.
Siema.
Jedna chyba, jedyna postać, którą gdzieś tam znam.
Witaj w naszych, w naszych skromnych progach teraz.
Mieliśmy okazję się właśnie widzieć na Cichej sześć nawet, kiedy Ruch był w zaświatach, bo mieliście okazję trenować, nie? Tutaj gdzieś tam.
A jak? No jak? Pauzujesz? Szanowanko. No, pauzuję dzisiaj.
No ale przyznaj, że fajnie się zobaczyć, no to, gdzie, gdzie ten Ruch jednak przyjeżdża tutaj do was.
Zawsze dobrze widzieć znajome twarze, nie? No, tym bardziej w ekipie Ruchu jeszcze trochę twarzy tak samo znam, więc mam nadzieję zobaczyć się, pogadać chwilę i gdzieś tam pozytywnie, pozytywnie podejść do tego tematu, nie?
Dokładnie. A co to się stało dzisiaj, że...
Kartki. Pauzuję za kartki, no niestety. W końcu to musiało kiedyś nadejść, natrafiło akurat na Ruch.
Czyli spokojnie można sobie z trybun obejrzeć, nie?
Nie, spokojnie, wolałbym grać, nie? Wiesz jak to jest, nie? Ale, ale fajnie, fajnie, fajnie was widzieć jako, jako Ruch. Widziałem ostatnio mecz na Śląskim graliście, więc też to dobrze wyglądało, super.
No właśnie o rewanż będziemy grali na Śląskim, tak?
Pogratulować, no.
Miejmy nadzieję, że Ruch Chorzów będzie w, no w lepszej sytuacji, żeby jednak była to jeszcze walka. No coś, nie?
No, trzymam kciuki, trzymam kciuki, żeby tak było, wiesz, żebyście walczyli do końca, żebyście się utrzymali w Ekstraklasie, bo, bo chyba to jest jakby pierwszy wasz cel jako Ruchu Chorzów, ale też myślę, że
No mamy troszkę różne cele, nie? <laughs> W tym sezonie.
chyba różne cele, ale to ten początek jest zawsze trudny, nie? Więc, więc nie jest łatwo, jak się utrzymacie, wydaje mi się, że już będziecie mieli dużo łatwiej, a tak jak mówię, sportowo i kibicowsko przede wszystkim to też yy, myślę, że zależałoby każdemu, żeby, żeby Ruch się utrzymał, bo to widowisko zawsze będzie lepsze, nie?
Dokładnie, no taki mecz Ruch Lech, no też widzę, że elektryzuje obie strony.
Elektryzuje, myślę, że kibiców będzie sporo, atmosfera będzie dobra i mam nadzieję, że, że, wie, że, to, że to wszystko będzie fajnie wyglądało, nie?
Trenerzy, trenera chyba dzisiaj śledzą. Nie ma trener takiego poczucia?
Już tu wymawialiśmy się, wypowiadaliśmy się, także oni czekają tylko na coś.
Na kontrowersję, więc trenerze, no.
Tak, tak.
<laughs> Oby nie było okazji do kontrowersji jednak.
Ale dobrze, potem się to fajnie ogląda jak coś tam.
Nie, no na pewno. Panie Marcinie, mamy pewną zależność, że Ruch Chorzów punktuje za pana tutaj komentarzem.
O rany, no tak, z Ł K S-em byłem w Gliwicach, dwa zero.
Z Ł K S-em, no i ze Śląskiem, nie?
Tak, ze Śląskiem, ale czy zdarzył mi się jakiś mecz, gdy Ruch nie zapunktował w tej rundzie? Dobra, skupmy się na tych dwóch, że zapunktował.
<laughs> Właśnie, idźmy tą nową historią.
Tak jest, ta nowa historia jest rzeczywiście bardzo pozytywna. No zobaczymy, no wiadomo, że faworytem jest Lech.
Natomiast Lechowi zdarzały się wpadki. Zobaczymy, czy podtrzyma tę tendencję jak z Jagiellonią czy z Cracovią, czy jednak będzie troszeczkę inaczej. No nie wiem, chciałbym zobaczyć, czy Ruch zbudował coś na tym wyszarpanym ambicją, walką, zaangażowaniem remisie ze Śląskiem Wrocław, bo wiemy, jakie okoliczności były tego meczu.
Sporo się mówiło dużo po, długo po meczu, tak?
Tak, długo po meczu rzeczywiście te, te rzuty karne, natomiast jak gdyby chodzi mi o to, żeby więcej było piłki w piłce, jeżeli chodzi o Ruch Chorzów, bo, bo wiemy, że ta drużyna też ma fajnych piłkarzy i potrafi kreować. Dzisiaj widziałem, że Julek Letniowski od pierwszej minuty, ja cały czas niezmiennie od wielu lat, nawet tego pobytu przy Bułgarskiej, Julka cały czas wierzę, że on ruszy, bo, bo, bo trochę jako były zawodnik też czasami środka pomocy zazdroszczę mu tych umiejętności, a wiemy, że on je ma naprawdę bardzo, bardzo duży. Potencjał jest gigantyczny, natomiast trzeba go jakoś tak uruchomić i postawić na regular.
Kiedy jak nie z byłym klubem, nie?
Na przykład, no to są dobre mecze, żeby się pokazać, na pewno będzie trochę przestrzeni do zagospodarowania, Julek to lubi, na pewno dobra zmiana właśnie w meczu ze Śląskiem, która przy tym zaangażowaniu do, do przodu Miłosza Trojaka, Daniela Szczepana na pewno dorzuciła trochę jakości do, do tej ambicji i walki, o której już wspomniałem wcześniej.
Nie no, trenerze, jakieś tu wspomnienia z tym obiektem?
No z pewnością.
Z tym po przebudowie?
Asset.
Czy jeszcze wcześniejsze lata?
Wiesz co? Strzeliłem to na pewno bramkę, ale to chyba było ta ostatni, ostatni mecz ich
Mhm.
przed tą przebudową. A później graliśmy tu chyba w pierwszej lidze, Warta tu grała.
Mhm.
A wcześniej, no wcześniej to kilkanaście razy chyba, nie? No bo to się grało. Ale nie pamiętam wyników.
Mhm.
Cośmy to wygrali. Na pewno, żeśmy coś przegrali. A z Ruchem też tu musiałem grać, ale nie pamiętam.
No a jak to jesteście po analizie też tego Lecha, no wiadomo tutaj z, z atutami Lecha no nie ma co w ogóle dyskutować, tak? No bo wiadomo, że na papierze...
No, no grają, no. Grają w piłkę, no. W Ekstraklasie są same takie zespoły, no ale Lech jest yy, jakby od lat w, w czele, w czubie tej Ekstraklasy, czyli yy, wydaje mi się, że, że jest dobrym przeciwnikiem, bardzo dobrym przeciwnikiem u siebie, na wyjeździe, także my musimy jakby patrzeć bardziej na siebie, bo, bo myślę, że od nas, od nas najwięcej zależy.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak. No to nic, życzmy sobie, żeby dzisiaj ta nowa pasa została rozpoczęta tutaj, nowa historia, przyjemniejsza niż to dotychczas. Gdzie jak nie tutaj, nie?
Trzymam cię za słowo, no. Czas się kończy, że tak powiem, także trzeba się, trzeba coś zrobić.
Z Ruchem tu nie wygrałem.
O co chodzi właśnie w tych takich, że gdzieś...
Trudny, trudny dla Ruchu. Są takie chyba takie kluby, które, takie drużyny, które nie leżą. Stadiony, nie wiem co, trudno powiedzieć. Bo trener Woś mi przypomniał, że wygrałem tu z Odrą Wodzisław Kupę lat temu oczywiście, ale wygraliśmy i nie, nie pamiętam dokładnie, musiałbym sprawdzić w archiwum, czy przypadkiem z Radzionkowią tutaj nie wygraliśmy też jednego meczu, ale z Ruchem tu nie wygrałem.
Mhm.
Strzeliłem tu bramkę w tym meczu, w którym przegraliśmy sześć dwa. Bardzo efektowny spektakl, dużo bramek, ale...
Tak, a to jeszcze tutaj stary obiekt i tam sektor gości był chyba tutaj nawet na tej prostej, można powiedzieć.
Jak... Tak, bo wydaje mi się, że tutaj do sektora gości przy, przybiegłem, bo to był gol na jeden jeden, czyli jeszcze powiedzmy, że było nieźle, ale potem, potem poleciało mocno, to był bardzo mocny legam.
To dwa tysiące siódmy rok, po Beniaminkiem, nie?
My byliśmy Beniaminkiem, byliśmy Beniaminkiem, tak.
Obiecująco się zaczęło, a potem no poszła lawina, nie? Wysoki wynik, no.
Tak, tak. Marcin Zając, z tego co pamiętam, chyba dwie nam strzelił, zanim do nas dołączył. Trudny obiekt, no co zrobić, ale fajny, niebieski, nie? Bardzo ładny.
No właśnie to jest to, może to, to, to jest grzyt tego niebieskiego, może to o to chodzi.
W ogóle on już trochę lat ma, a mimo wszystko cały czas sprawia bardzo, bardzo dobre wrażenie. Jest jakiś taki zamknięty, nie? Wszystko jest blisko, wysokie trybuny, ta potrójna tutaj z tej strony. Niesamowite, nie?
Tak zwany kocioł właśnie w trenera tutaj tle, kocioł.
Kocioł.
My gramy w kotle czarownic, a tu mają właśnie młyn się nazywa kocioł, nie? No i będzie dzisiaj głośno, z tego co widać, mocno się kibice mobilizowali na nas.
Widzieliśmy po drodze.
No właśnie.
Czeka nas ciężki mecz. Pewnie większość czasu w defensywie. Ale trzeba się poświęcić, panowie. Róbmy swoje, a nagroda na pewno przyjdzie. I najważniejsze, jak już odbierzemy piłkę, to w nią grajmy. Bądźmy razem, idźmy agresywnie i odważnie, a będzie dobrze. Z Bogiem i po zwycięstwo! Kto wygra mecz?
No jak tam transmisja, powiedz?
Yy, ogólnie jest spoko. Yy, mamy...
Polecamy w ogóle tutaj, Dawid, zachęć do subskrybowania naszego radia.
Ja zachęcam cały czas, żeby nas subskrybować, żeby y, lubić nasze audycje. Y, Rozra...
Tam już subskrypcji?
No brakuje nam do dwóch tysięcy, nie wiem, dwunastu nam brakowało przed tą audycją.
Jak kulisy się pojawią, to już to będzie, już pęknie, nie?
Chyba, chyba, mam nadzieję, że to pęknie, no a rozrastamy się, bo będziemy mieli kolejnych nowych ludzi w radiu chociażby. Zaoferował się z pomocą też Kuba Kurzela, więc zapraszamy. Bo, bo, ale to, to miała być tajemnica, ale wy się o tym pierwsi dowiadujecie w takim wypadku.
Czyli mamy bonusowy materiał.
Ja, no będzie też naszym gościem radia w tym miesiącu Kuba Kurzela, więc myślę, że też coś więcej na temat swojej postaci i jego roli w naszym radiu powie. Także zapraszamy, subskrybujcie, lajkujcie, rozrastamy się i dzięki wam jesteśmy w stanie być jeszcze więksi. Także dzięki za wszystkie.
A jeszcze raz, po raz kolejny ogromne podziękowania i pozdrowienia dla United Blue Fans.
Bardzo ogromne podziękowania dla całego United Blue Fans, ale również i y, chciałem podziękować Blue England za to, że nam dostarczyło gadżety, które możemy wam rozdawać, więc dzwońcie do naszego radia, jak są te audycje, dostaniecie gadżety Blue England, dostaniecie gadżety Fanklubu Deutschland, które też dostaliśmy, żeby tutaj wam je rozdać, także no, nic, tylko musicie nas słuchać, musicie nas obserwować i dosta- dostaniecie od nas za to upominki.
No są z wami, Maciek, cały czas są z wami.
No zawsze tak było i chyba już tak zostanie. Mam nadzieję i wierzę w to, że zawsze będą z nami, będą nas wspierać, bo potrzebujemy tego naprawdę. Jest, no jest trudny moment po prostu, sami widzicie, że, że nie jest łatwo po prostu po ludzku. Dlatego dziękujemy znowu za przybycie i za, za wsparcie w tak licznej, w tak licznym gronie.
No by już od następnego meczu udało im się odwdzięczyć, nie, tymi punktami, bo...
No, uwierz, uwierz mi, że my tak samo chcemy się, już czekamy na to, żeby się pocieszyć po tym meczu, po wygranym, bo, bo siedzi w nas to i boli nas tak samo.
If you vibe gon' hit ya, people who ride With ya, get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches, bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same, no. Forecast Eli, baby, time out, right out, you can let them hate me. Get love everywhere we go, don't carry vendettas, doing everything.